Czy da się od tego umrzeć?
Tak. Proszę cię, nie sprawdzaj.
Wesoła kompania.
Lecimy z towarnie.
Nie, 2600 mamy elegancko.
No, no, no.
Jesteśmy bardzo bogaci.
No, ta kłota była jakaś jedną z lepszych, wydaje mi się.
Prawda. Jakoś dużo rzeczy od razu było. Z każdym razem.
To była pierwsza kłota, w której zaczęliśmy grać w 8 osób na raz.
Ej, ale mamy jeszcze jeden dzień, nie?
Nie.
Nie, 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 zero jest.
Nie, mamy 0, okej.
Nie, zero.
Wszystko czy dużo na razie? Na razie.
Nie, wszystko. Mamy quota rollover przecież, tak czy inaczej.
A, faktycznie.
<laughs> Spierdolenie. W sensie spierdolenie w naszym tym. Spierdoliliśmy, nieważne.
Tak, tak.
Już mamy quotę tak naprawdę.
No, bo było 500 coś.
Fajnie, dziękuję.
Czemu?
Ktoś się pobawił w sapera. Znowu.
Jakiś heheszek normalnie.
To był Tomek, a wy nie wiecie, kto to.
Nie, to nie byłem ja.
Sabotażysta.
To był Tomek. Mam dowody na to, że to był Tomek.
Masz? Bo ja nagrywam tą sesję, mogę ją potem pokazać.
No, mam.
Nie ma sprawy.
Nieprawda. Nie, spoko, mam dowody.
<laughs> Nie, spoko, mam dowody.
O, ciekawe, czy ja nagrywam. Nagrywam.
Dobra, Tomek, to kto to był?
Nie mam pojęcia. Ale nie byłem ja, bo ja nie miałem tego gówna w rękach.
Kto to był? Kto to był?
Byłeś ty.
Kto jeszcze raz?
<laughs> Ja stąd idę, ty jesteś zabójcą.
No, to jest, powiedziała Ania radosnym głosem. Ty jesteś zabójcą. Ja sprawdzam jaki zasięg. No.
Nie no, please, nie zabijaj mnie znowu.
Nie, dobra, czekaj, chodź, warto by było sprawdzić. Weź stań, czekaj. Stań. Gdzie ty staniesz? Gdzieś daleko, nie wiem.
Z tym pluton egzekucyjny szykujesz?
O, Ania! Łap.
Zabiłeś Anię.
Ej, my nie mamy transmitera, nie? Ja go biorę.
Śmiało. Ej, Ania, dostałeś cokolwiek z damage'a?
Tak, dostałam.
Ile?
40.
40 na takim dystansie? Ja pierdolę, wow.
Mamy drabin?
Ania, ile tych latarek wzięłaś?
Nie wiem, dużo.
Bo było tylko 10, więc przydałoby się więcej. Zwłaszcza jak są na...
A, to będzie jeszcze z 10 na pewno.
Tylko można zamówić maksymalnie...
Będzie 6 łoki, 6 łopat.
Ania, ale można zamówić maksymalnie 12 różnych przedmiotów, 10 takich samych przedmiotów, więc jak wpisałaś 20 latarek, to przyleciało tylko 10.
Aha, okej. No dobra, to już biorę.
Więc wpisuj jeszcze raz. Ogółem strzałką do góry przywrócicie ostatnią komendę, jak coś.
No co ty?
Tak, mamy takiego moda.
Ale nie działa mi.
To ci nie działa. To dwa razy strzałką do góry. Zasadniczo strzałką do góry masz historię komend.
Dobra, po prostu. Po prostu zamawiam, mój drogi Tomaszku. O kurde, nie do latarki wzięłam.
Bo...
Widzieliście Johna Cena gołego?
Ania zamówiła zwykłe latarki.
Aha. Co mamy z nimi robić?
Jak zwykłe?
Zwykłe.
Ja je...
Kurde, nie te latarki wziąłem, tylko usłyszałem z tyłu gdzieś tam, nie? Dobra, chuj, jak się wyjebiemy, to lepsze to niż nic.
Czy mamy drabinę? Nie mamy, nie?
A, gdzie jest Radosław, okej.
Gdzie jest Radosław?
W dupie. Umarł i nie żyje.
Kto umarł, ten nie żyje.
Czemu zwykłe latarki ktoś kupił?
Chyba.
Nie pytaj!
A, bo mi się pojebało, ale później wzięłam, dobra.
No to trzeba te zwykłych latarek się pozbyć, kurwa, zaśmiecają ten statek, proszę wyrzucić.
Dobra, łopaty zamówione.
Dobre łopaty? <laughs>
Tak, te ekstra pro. Żeby szpadel idealnie w dupala wszedł.
Marki
Ale zwykłe łopaty też są?
ten pogrzebowej ASP to?
Nie ma, to są zwykłe łopaty.
Też to, aha. Myślałem, że może jest łopata wersja Pro jeszcze.
Złota.
No tak, żeby lepiej w dupala wchodziły.
Z adamantium.
Czy da się od tego umrzeć?
Tak. Proszę cię, nie sprawdzaj. Łukasz, ja nie żartowałem.
Będzie miał pogrzeb wojownika. Dojebałem go do wody.
Dobra, zabieraj te łopaty, kurwa. Będziemy musieli hajs cały wydać teraz przez to.
Chyba rzadko.
Jego ciało spadło przede mną, kurwa, teraz, tutaj.
80 było napisane.
Bez kitu. Tomek, czy ty widzisz Anię?
Teraz wejdziemy. Tam.
Już widzę Anię.
O, jego ciało spadło.
What the hell happened here?
Łukasz chciał sprawdzić, czy można zginąć pod rakietą.
Tomek.
Mówię mu, tak, można, nie sprawdzaj.
Tomek, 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 Tomek.
Tomek robi rzeczy.
Co?
Gap się na teleporter.
Gdzie jest? Jest Ania.
Lol.
Aha, tu jest.
<laughs> Kurwa, do innego wymiaru poleciał.
O Boże!
Ej, weź
Cium.
Co to było?
teleportuj jeszcze raz. Chcę zobaczyć, czy pod statkiem przeleci.
A co będzie z żywą osobą?
Czy wy robicie coś z ciałem Łukasza?
Patrz, patrz na teleporter, Aniu.
Bezcześcimy. Tak, leci pod statkiem.
Widziałaś?
Leci pod statkiem.
Ej, ja idę na dół, ja idę na dół, idź na dół, idź na dół, idź na dół. W sensie tym, jak to się nazywa?
Na dół?
Coś się stało
Tam.
Haczem.
Łukaszowi? Nie wiem co w sumie.
Tylko nie wiem, gdzie jest statek, chwila.
W każdym razie nie żyje. I... Cicho, bo ja tutaj mówię Bartkowi, co się dzieje na statku. Takim prawem. Tepią go, a on idzie jakby zostaje na statku <laughs>
Gdzie tu jest statek? Radek!
po
Odpalaj!
O!
dnie, jakby leci w wodę.
Już tepam.
Dobra, czy my wszystko mamy w ogóle?
Tepnąłeś?
Kurde, transmitera nie było wcześniej, a ja tam nadawałam. Dwa komunikaty nadałam, słyszą.
Złapałem go. Mam go, mam go, mam go.
Zajebiście.
Aż się
Dobra, gdzie Tomek?
Już jest.
W dupie.
W dupie? O, jak brzydko się odzywa tu kolega.
brzydko się przedstawię przed milionami słuchaczy.
Ale nie robimy streama, czy robimy streama? Ena, robisz streama?
Nie.
No, ja nagrywam, to sobie to wytnę. Będę kulturalnym chłopcem.
Oj, bo to był tekst z telefonu do rozmów niedokończonych w telewizji Trwam sprzed 20 lat. Nieważne. Dobra, wyciszam się.
Co ty w ogóle cytujesz tutaj jakieś...
No, jakaś stara baba pierdoli o starych rzeczach.
Stara baba pierdoli starych rzeczach.
Ej, by the way, kolejną kłotę już spotkamy, nie? Wiecie o tym?
Nice.
Żeś podsumował.
Ej, a to nam zostanie do jeszcze następnej?
Oficer.
Oczywiście. Rollover tak działa.
Nice!
Także możemy teraz casualowo kompletnie grać, wyjebane być.
Możemy się wyjebać elegancko.
Jestem.
O, jest karton,
No,
Anton?
zajebiście.
Carton, Carton, Horton, Buxton, Hoxton, Hoxton,
Dobra, ja w sumie szybkie ZW zanim polecimy.
Norton, Hortex,
Norton, Hortex.
Nerten. O, mam.
Ogólnie rzecz biorąc, przez to, jaka jest paleta kolorów, nie widzę praktycznie kurwa nic na monitorze. Nie wiem, kto nasrał tutaj na ten monitor.
Ja też.
No, ciekawe kto
Można by było go wyczyścić na
Co?
nasrał.
przykład tym sprayem.
Ciekawe kto nasrał, Radziu.
Ty nasrałaś sprayem, ja sprayem nie podniosłem ani razu, tobie na twarz tylko i wyłącznie.
Ale, a.
Jak to nie?
No to możesz
Łukasz biegał.
Jak to nie?
to zawsze zmazać przecież, nie?
On biegał. Od ten tu. Ten gnojek.
Spraya, ale...
Ten gnojek biegał i mazał. I teraz jest w stoliku.
Ja mogę zmazać, ale nic nie zmarzę tej hańby na honorze.
Gdzie na maila?
Ale my idziemy. Ej, nie, nie, nie!
O nie!
Ania, słyszę cię! Słyszę, jak została się rozstrzelana.
Przeżyłam!
Siema, żyję.
Jestem w kuchni, nie wchodźcie tutaj.
Ja też żyję. Mam Annę i ona też żyje jakimś cudem.
Tutaj, w kuchni jest ten.
Widzę. Jak natrafisz na kuchnię, to uważaj, bo wieżyczka stoi na środku idealnie.
Tomek nic. W sumie jakieś gówno tam jest, ale nie wiem jakie.
To się zaraz... To się nie rozwala.
Przez pół sekundy was słyszałem.
Uważaj!
Słyszałeś nas? Gdzie nas słyszałeś? Gdzie nas słyszysz? Radek, Radku.
Tutaj jest Hoxton.
Mamy Hoxtona gdzieś. Radek, Radek, Radek.
No jestem.
Kurde, przeżył.
Radek, Radek, Radek.
To ja.
Brawo.
Elegancko mam maina. Mam maina.
Ania! Proszę cię, coś ty zrobiła?
Czy Ania...
Kurwa mać.
Tak.
Ten boję.
Co się stało?
Jezus, co to nie było?
Bo zobaczyłem ciało Ani, chciałem je zabrać.
Ja ogólnie nie mam wyjścia
No.
I zrobiłem to samo, co zrobiła Ania, czyli wlazłem pod wieżyczkę.
innego, muszę tędy przebiec. Pytanie, czy tam...
Ja
Ja chciałam zobaczyć, jak sobie Hoxton radzi <laughs> przy wieżyczce.
Znaczy ja...
Brawo wy.
Ale Hoxton tędy może wejść, to jest elegancko. Jest w dobrym miejscu.
O Boże.
próbowałem N znaleźć w tej zamieci śnieżnej i spadłem w przepaść.
A co jest, Fogi?
Nie, to jest zawsze taka śmieszna pogoda.
W sumie to pierdolę.
Hoxton jest blisko maina, tylko o tym nie wie, bo nie wie, gdzie jest main. A chciałem wam pokazać i Ania umarła i tak patrzę, o, ciało Ani, wezmę, zbiorę i zaniosę. No to zebrałem i zaniosłem. Dzięki, Ania. <laughs>
Ja jestem w mainie.
No to tam wchodzę tu. A może? W mainie? Poczekaj.
Foxton, no, dopiero co weszłam, więc...
No to była głupia śmierć.
Gdzie jest main?
No koło tej miny tak łazi i łazi.
No to wygląda, że za ścianą.
Tomek i Ania ogólnie nie żyją.
O.
Gdzie on poszedł? On poszedł gdzieś w chuj. On nie jest przy mainie teraz.
Tak.
Ja już tu byłem. Oczywiście, że już tu byłem.
On był za ścianą gdzieś w korytarzach.
Chodź. O, dzień dobry.
O, siema.
O, znaleźli się z Radkiem.
Uważaj, tu jest turret, no.
Tam jest turet, no. Ja...
Kurwa, prawie.
Kurwa.
Już się za rogiem schowałem.
Panie, ty...
Dream Team.
Cześć!
<laughs>
No wlazłem.
Nie wiem, byłaś z Hoxtonem w jakimkolwiek momencie?
Sprintu mi ten... Zabrakło.
Czy byłaś z
Wszyscy kurwa pod
Miałem
Hoxtonem w jakimkolwiek
wieżyczką
dwa
momencie swojej
wleźliśmy.
te bąki dlatego.
przygody?
Nie, nie byłam, tylko słyszałam go blisko, jakby był za ścianą.
A wy kurna jak żeście się wywalili? Jeszcze
No
Bo Ania cię
kurna lepiej
to Hoxton mnie
wyjebała, jak
ode mnie.
znalazł, powiedział mi yo i się wypierdolił od tureta.
zobaczyłem i taki wracam do was, żeby wam pokazać, gdzie jest main. O, patrzę ciało Ani, wezmę, zbiorę od razu.
No, słyszałam go, jesteście gdzieś bardzo blisko, tylko
Zgadnij co?
A,
Ta
nie mogę znaleźć do
świetnie.
wieżyczka nadal tam sięgała.
was przejścia.
A wiesz, co Ania zrobiła? Ania sobie stała, kurde, i patrzyła na ten tryb, jak na mnie celuje i ją zabije.
O, to przejście wygląda trochę obiecująco. Jednak już nie wygląda.
No Jezu.
No chciałam zobaczyć, jak sobie radzisz. I tak chyba za długo.
<laughs>
No super, zobaczyłaś.
O,
Widzę tutaj dwa ciała.
Usłyszałem, że Tomek może robić
znalazł nasze ciała.
No to jak dwa ciała, to
zakupy?
Ena znalazła ciała.
narta nie strzeli, znaczy, że tylko ty żyjesz.
O, to zaraz ten, ona do nas
Bo ja stąd nie wyjdę.
Głosem Radka?
dołączy.
Ena, spieprzaj.
Okej, to ja będę wracać na statek i cię tepnę. O, jeszcze bracken, zajebiście.
Ena wykurwiej, Ena wykurwiej, Ena wykurwiej. <laughs> A nie.
Ena wie, gdzie jest main?
W drugą stronę był. Nie.
Fuck.
Tutaj? Nie, w drugą stronę był. Wydaje mi się, że w drugą stronę. Ena się zgubiła.
Ups. Ups.
Przez tę grę, a ja się oczywiście zgubiłam.
O Jezu, ten ma nadkrakera.
No tak działa.
O! Radek jest przy Jesterze. Radek chyba szybciej znajdzie maina, bo chyba poszedł w dobrą stronę.
Siema.
O, hej.
O Boże!
<laughs>
Zdechniemy razem? Sztos.
No to wygląda. Tu jest, tutaj, tutaj, tutaj.
Ale main był blisko!
Dobra, chodź tu. Tutaj, do mnie, chodź, chodź.
<laughs>
Pierwsze co mi bracken, jak weszłam na maina.
A. O.
Chciałeś go odciągnąć, Radek?
Tak, chciałem się poświęcić za Enę, tylko Ena <laughs> wyjebała się na
<laughs>
No, cute.
plecy.
Ena się poświęciła za ciebie.
No, bracken.
Nie zgadaliście się.
Tak dosłownie Ena wbiega na maina i tylko cyk bracken. <laughs> Hug. A my zginęliśmy najgłupszą śmiercią. Także ja się wyjebałem.
O, siema.
Ale kurwa dostaliśmy karę, what the fuck, widzieliście to?
Nie?
Nie.
Nie?
1468.
A, bo ktoś nie wydał całych pieniędzy, rozumiem.
No, bo nie dało się wydać całych pieniędzy.
A gdzie to widać?
Dało się, dało.
Dobra, ja chcę jeszcze raz.
Invert?
No wiem, było mega
Wróciłam się. Ej,
No jasne.
blisko.
ktoś tepnie? To
Invert! Chodźcie!
Dobra, trafię się.
dawajcie pod ścianę, wszyscy pod ścianę.
Słyszę cię, Anno.
O, o. Kurwa, tu jest tu. Ja nie.
Ania dead. Ktoś żyje? Jestem przy mainie, jak coś. Słyszy mnie ktoś?
O, jestem na mainie, trafiłem.
Ja też. Siema.
Siema.
Ania nie żyje. Zespawnowało ją na wieżyczkach i to tak dwóch.
Słyszałem.
Była tuż za drzwiami, otwieram drzwi, jedna wieżyczka patrzy na mnie, druga strzela do Ani i tylko widzę, jak ciało przelatuje.
Nice. Tam jest mina.
Nice.
Chyba słyszałem Radka z tej strony. Buxton, słyszysz mnie?
Ale na dole chyba jest, wiesz?
No heja. O.
No, otworzyłem te drzwi, bo ogólnie rzecz biorąc, patrz.
O, hejo! Słyszycie mnie?
Tak.
Wy jesteście na górze, na dole pewnie. Chuj go wie.
Na dole najpewniej.
A, na dole jesteście.
O, patrz.
Tam gdzieś, że tutaj jest fajer?
Tak, patrz. I tutaj jak idziesz, patrzcie, tutaj jak idziecie, to tutaj jest, idziecie tutaj, tu jest turret.
Ja jestem przy mainie jak coś. A tu jeszcze są drzwi. To może być tu albo tam gdzieś, ale tam nie ma drzwi. A tu są... Nie. Gdzieś kurwa naokoło są. Słyszysz ich gdzieś? Dobra, chodźmy tutaj.
Nie wiem, czy do góry coś jeszcze jest, tam było dosyć dużo pokojów, ale raczej nie.
Bo tu chyba były tunele, ale tu jest takie pomieszczenie, gdzie... Te pomieszczenie, które zabiło Anię. Takie nazwy.
Rozumiem.
Pokażę ci. Za tymi drzwiami.
Ja mam jedno miejsce, jak coś.
Otwórz te drzwi i spójrz, co za nimi jest, a potem je zamknij. Najlepiej błyskawicznie.
Tu jest painting.
Najlepiej błyskawicznie.
Tu jest painting, to się może skończyć tylko dobrze.
To zabiorę go.
I tam jest druga wieżyczka
Zero.
Dobra, to teraz
jeszcze.
To wracajmy. Ej, tutaj.
To są dwie
spróbuję
Łukasz, gdzie jesteś?
wieżyczki i to jest chyba jedyne przejście tam do nich.
Kuchni.
Au. Ała.
prowadzenia do Fajera.
Możesz zabrać jeszcze jeden item, czy nie?
Debil.
Gdzie jest ta druga wieżyczka?
Mogę wywalić łopatę.
Nie, no to nie, zostaw. To ja wezmę perfumę, bo to mało warte jest ta pasta wyjebana nią, chodźcie tędy.
Tam. Dopiero jak wejdziesz, to ją widać. I tamta druga strzelała do Ani, a ta patrzyła na mnie.
Okej.
Czaisz, nie? A ja zaspawnowałem się gdzieś tutaj, w tym pomieszczeniu.
Czekaj, przebiegnę.
Ja tak słyszę Anię, idę tutaj, otwieram te drzwi i tylko patrzę, o, leci.
Spróbuję przebiec.
<laughs> Przebiec? Mogę spróbować.
Da się.
Dobra.
Ale nie wiem, czy tu coś jest.
Przejście. Wydaje mi się, że tu będzie przejście dalej.
Nie, nic nie ma, nie ma. Trzeba wrócić, <laughs> tu nic nie ma.
Nic nie ma?
To jest pusto.
Kurwa. Dwóch geniuszy. Przebiegłem.
To teraz ja.
Dobra, zamykamy.
Tylko że rzeczy Ani tylko tam są, ale...
To są na górze.
Tak, oni tak. Tak mi się wydaje.
Tu nie, na dole nie ma innych przejść. To jest jedyne na dole. Więc oni są na górze po tej stronie.
No to muszę być do góry, no.
To tam, gdzie ty wyszedłeś.
No, tam gdzie byłem. No ale to nie wiem, gdzie w sumie weszli
No.
Jakby co, to Lena zacznie już nosić itemy i będzie nosić itemy z Fajera.
dalej.
Wy na mainie macie dużo rzeczy?
Trochę mamy, więc mogę zacząć nosić też.
Bo ja tu byłem w większości.
Możesz zacząć, bo spłukaliśmy się do zera w sumie, dobrze by było coś wynieść z tych butów.
Dobra. Buxton, masz mi krótkofalówkę?
Nie mam.
A chciałbyś?
A potrzebna mi?
Do bycia w komunikacji z Radkiem? Żeby się znaleźć, czy coś?
No a ty idziesz za niej rzeczy, tak? No dobra, to daj.
Ta.
Jesteście tuż obok nas.
A, dałem krótkofalówkę Buxtonowi.
No to chuj.
Ja wychodzę nosić rzeczy.
A to ty, dobra.
Na mainie została moja łopata i dwa przedmioty, więc ja już to zgarnę, biorę krótkofalówkę jak coś.
Dobra. Idę jeszcze na fire. Tam chyba coś zostało jeszcze.
Okej.
W sumie to no, tam chyba są też rzeczy takie duże, na dwie ręce.
Nie, to ja pójdę najpierw, zabiorę moje rzeczy. Tam jeszcze parę rzeczy jest. Gigant, gigant! Gigant przy statku! Ktoś mnie słyszy?
Słyszymy cię.
Są dwa giganty. Dobiegłem do połowy drogi do maina i mnie gigant wypatrzył, więc wróciłem. Obiegłem statek i tylko do tego mnie nie złapał. A już był blisko. Jak wchodziłem do statku, to rękę typ miał tutaj. Tu wystawała.
No.
Przekazałem chłopakom na krótkofalówce.
Aha, okej. No nic, zostawiłam lampę, bo by mnie pewnie zauważył.
Mhm. Ale zasadniczo są dwa, więc mamy przejebane. To Łukasz żyje?
Tego nie wiem, ale chyba nie.
Przygotuj łopatę.
Nie, on... Aha, dobra.
No nic tam o tym nie wiadomo, że żył.
Dobra, Łukasz dead.
Tylko giganty czy coś jeszcze?
Na pewno dwa giganty, jeden jest od strony maina, więc jak będziecie iść do statku, to uważajcie.
Mamy...
Dobra, no idziemy właśnie.
Wiem, na was patrzę, jak coś będę teleportował.
Może ten, weźmiesz... Możesz wziąć granat dymny i najwyżej rzucić.
Słyszę je.
To możesz.
By tam pytał kogoś. Ja nie umiem, ty weź.
Ja też nie umiem.
Ty masz większe zdolności.
Na radarze przed tobą widzę. I drugi jest przy samym statku.
Okej.
Drugi jest ręką w statku.
Gonią.
Ja jestem.
Jest przed wejściem, jest przed wejściem, uważaj. Odszedł, odszedł, odszedł. Leć dalej, leć do wejścia.
Brawo!
Dobra, teraz Radek ciebie obserwuje. Jak obejdziesz statek, to zdążysz chyba wbiec.
To ogólnie tak mnie słychać, jak gadam na
No tak średnio cię słychać.
<laughs> Jak się na niego patrzysz.
No nie wiem czy...
<laughs>
A, czyli mnie słychać.
Czy ty...
Co to było?
Radek strzelił do giganta, bo nie wiem. Autyzm czy coś?
Chciałem mu pokazać, kto jest bossem tej mafii.
Odlatuj.
Jest koło słonecznika.
Ciągnij za wachę.
Kurwa. U mnie nie masz nic w ręce. Ja się zastanawiam, co to za dźwięki, a ty shotguna przeładowujesz. Kurwa.
<laughs>
Dokładnie. <laughs> Przeładowuję ręce sobie, kurwa. Te ręce mogą zabić, stary.
A, Nutcracker go polubił, rozumiem.
Nie, no kurwa, ja miałem animację, że ciebie teleportują normalnie, no.
Ania, przypomnij mi po wszystkim, to ci pokażę ten klip.
Czemu się dźwięk zepsuł u mnie? Słyszę, jakbym widziała dziewczynkę.
Może mi się nagra.
Ale z mojej perspektywy to było piękne.
Dobra, sprawdźmy to.
Ja otwieram drzwi i Ania tylko przylatuje. Siu!
Dobra, jest git.
No, zdążyłam krzyknąć, że nie mam szans.
Możemy to samo.